Pierwotne oddzielenie. W judeo-chrześcijańskim widzeniu świata za obiektywną rzeczywistość przyjmuje się pogląd, że ludzie są niepełni i że mogą istnieć w separacji od powszechnego pola. Koncepcja psychiczno-duchowej integracji przeciwstawia się takiemu widzeniu człowieka. Techniki psychiczno-duchowej integracji prowadzą do rozbicia tego fałszywego poczucia separacji, które przeszkadza człowiekowi świadomie odczuwać jedność z powszechnym polem i przeżywać bezwarunkową radość ze złączenia się z nim. Uderzająca różnica między ortodoksyjnym chrześcijaństwem i judaizmem a koncepcją integracji psychiczno-duchowej leży w tym, że zarówno chrześcijanin, jak i Żyd wierzą, iż człowiek od momentu narodzin jest w stanie separacji. Nawet po chrzcie na skutek grzechu człowiek może się oderwać od powszechnego pola energii i świadomości. Tak uwarunkowany człowiek jest duchowo martwy. Teoria integracji nie akceptuje rozdzielenia jako stanu wrodzonego człowiekowi i nie przyjmuje stanu separacji za obiektywną prawdę. Choć można nie przeżywać swego wewnętrznego życia świadomie i robić rzeczy, które będą nas od tego oddalać, to jednak na poziomie nieświadomości nie jesteśmy i nigdy nie będziemy odizolowani od powszechnego pola. Człowiek istnieje w polu powszechnym, czy w to wierzy, czy nie. Czy doświadcza go świadomie, czy nie. Zawsze był i zawsze będzie w Tao, w Brahmanie, czy jak mówią chrześcijanie, w umyśle Chrystusa. Co więcej, na poziomie nieświadomości ciągle doświadcza, kontaktuje się i czerpie pokarm z pola powszechnego. Każdy człowiek istnieje w tym polu i korzysta z niego tak samo jak Jezus i wszyscy oświeceni mistrzowie. Jedyna różnica polega na tym, że mistrz doświadcza swego związku z powszechnym polem zarówno świadomie, jak i nieświadomie. Uwolnił się od iluzji, że rzeczywiste jest tylko to, co istnieje w świecie fizycznym.
Rozumie, kim jest w stosunku do pola powszechnej energii i przenikającej je świadomości, gdyż bezpośrednio doświadcza zarówno tego pola, jak i wszystkiego, powszechnej świadomości, która je wspiera. Świadome doświadczenie powszechnego pola jest możliwe dzięki przeciwstawieniu się tendencji do utożsamiania się ze swym świadomym umysłem i fizycznymi zmysłami, aż do osiągnięcia i odłączenia się od nich. Scalając wszystkie fragmenty siebie, przekształcamy się w jestem, będące syntezą jaźni, a przez jestem właściwie postrzegamy nasz związek ze wszystkim i z zawartymi w nim formami. Chrześcijaństwo przyjmuje, że w momencie wygnania Adama z raju został utracony dostęp do wewnętrznych światów. Dla chrześcijan Jezus jest archetypem człowieka niepodzielnego, człowieka zjednoczonego z powszechnym polem. Wszystkim. Jezus stał się Chrystusem, przebijając się przez iluzję Mai. Stając się całością, doświadczył namaszczenia praną, która płynie bez przeszkód do tych, którzy przedarli się przez dwoistość i stali się jestem. Ci jednak, którzy wychowali się w chrześcijańskim świecie, zadają sobie ważne pytanie. Czy Jezus był w sposób istotny odmienny od pozostałych ludzi? Nie ma żadnych wątpliwości, że był inny ilościowo, jeśli uwierzymy w dokonywane przez Niego cuda opisane w księgach Nowego Testamentu. Lecz jakościowo? Nawet On twierdził, że nie ma żadnych różnic. Mówił, że jest tylko pierwszym wśród braci. Bracia, choć mogą się różnie rozwijać, to jednak podchodzą, pochodzą od tej samej matki. W tym przypadku powszechnego pola i zawsze pozostają w związku z polem powszechnym. Jak mówią Upaniszady, wszystkie członki mego ciała, moje oczy, uszy, mowa i życie, cała moc mych zmysłów bierze swój pokarm z niego. Wszystkie istoty są naprawdę Brahmanem.
Doktryna oddzielenia, fundamentalna dla teologii ortodoksyjnej, będąca przyczyną tak wielu nieporozumień i potrzebnych cierpień, jest również podstawą ortodoksyjnej, klasycznej psychologii. Psychologia klasyczna buduje swoje konstrukcje na bazie myśli Newtona i Kartezjusza, którzy przyjmowali separację jako naturalne ludzkie ukierunkowanie. Kościół chrześcijański i psychologia klasyczna, korzystając z modelu Arystotelesa i całkowicie akceptując jego badania i doktrynę dowodu doświadczalnego, nie widzą człowieka w jego pełni. Nie dostrzegają wielowymiarowej istoty, którą jest człowiek. Platon postrzegał człowieka jako istotę ciągle szamoczącą się między tym, co w jej naturze nikczemne, a tym, co szlachetne. Między tymi konfliktowymi elementami znajduje się element nazywany thymos, element odwagi, który jest pomostem między szlachetnymi aspiracjami umysłu a zwierzęcą naturą człowieka, jego zmysłowymi pragnieniami. Zasadniczym dążeniem rozważań Platona było zrozumienie przyrodzonej człowiekowi dwoistej natury. Arystoteles rozwinął myśl Platona, lecz ciągle widział człowieka w jego dwoistości. Arystoteles nauczał, że człowiek działający mężnie wybiera utożsamienie się z tym, co szlachetne w jego charakterze, a odrzuca to, co nikczemne. Taka forma męstwa zawiera jednak nieuniknione powstrzymywanie tych elementów natury człowieka, które uważa on za niegodziwe. Są one odrzucane. Zamiast doprowadzić do ich integracji, osądza się je i skazuje w ten sposób, stają się one innymi wewnątrz nas. Według poglądów Arystotelesa to, co godne pochwały, musi odnieść triumf nad tym, co takim nie jest. Ta arystotelesowska dwoistość została przeniesiona do myśli chrześcijańskiej i racjonalizmu, z którego poczęła się współczesna nauka, a więc i psychologia. Założyciele współczesnej nauki Zachodu pchali go silnie w kolejny racjonalizmu i materializmu.
I racjonalizm, i materializm zatriumfowały nad średniowiecznym światem, w którym wciąż były głęboko zakorzenione intuicja i wiara w przeznaczenie. Choć teologia średniowiecza była oparta na dwoistości. Bóg w owym czasie był jednak ciągle w środku wszechświata, a pojmowanie świata przez społeczeństwo w przeważającej części rolnicze opierało się na wierzeniach dawnych przodków, którzy we wszystkim widzieli życie, a rzeczywistość postrzegali bardzo subiektywnie. Dla średniowiecznego człowieka wszystko poza nim samym było odbiciem Boga. Newton, Kartezjusz i inni im współcześni, wprowadzając naukową rewolucję, wypchnęli Boga ze środka systemu słonecznego. Całość rozpadła się na kawałki. Żywe stało się mechanistyczne. Wszechświat stał się wielką maszyną, którą Bóg uruchomił i zostawił. Kartezjusz sprawił, że myślenie naukowe stało się analityczne i zostało podporządkowane czystemu rozumowi. W swej pracy podzielił przyrodę na poręczne części i dokładnie je przeanalizował, by zrozumieć ich prawdziwą naturę. Oczywiście w takim mechanicznym świecie nie było miejsca na jedność, powszechne pole, ducha, a nawet na ideę jakiegoś nadrzędnego celu czy intencji leżących u podstaw istniejącego świata. Na zewnątrz takiego świata nie mogło również istnieć nic, czego nie można było zważyć bądź zmierzyć. Wszystko poza fizyczną rzeczywistością było halucynacją czy zwykłym przejawem fantazji, produktem niesfornego i prymitywnego umysłu. Nauka Kartezjusza, Newtona i im współczesnych podzieliła świat na fragmenty, rezygnując z widzenia go na sposób ekologiczny jako zjednoczone pole. Z biegiem czasu podział zewnętrzny doprowadził do podziału wewnętrznego. Wywołało to rozpadnięcie się własnego obrazu człowieka. Człowiek przestał postrzegać siebie jako byt wewnątrz pola wszechmogącego Boga.
Stał się oddzielną istotą mechaniczną, maszyną żyjącą we wszechświecie wypełnionym innymi maszynami. Człowieka maszyna można poznawać bez związku z jego środowiskiem. Pominięto jego duchową naturę, a świat wewnętrzny wyśmiano. Człowiek, jak i jego wszechświat, został podzielony na fragmenty, podzielony przeciwko samemu sobie. Freud i jego współcześni zaakceptowali podzielnego człowieka. Według koncepcji Freuda człowiek, człowiek to id, ego i superego, bezustannie zwalczający się nawzajem. Co więcej, w teoriach będących ostatecznym triumfem rozumu nad intuicją, dwoistości nad jednością, odcięto człowieka od źródła duchowego pokarmu, jakim jest powszechne pole energii i świadomości. Zuchwałe stwierdzenie Nietzschego Bóg umarł i zarzuty Marksa przeciwko religii zatriumfowały nad tysiącami lat doświadczenia i intuicyjną wiedzą, że człowiek niepołączony z polem powszechnej energii i świadomości staje się maszyną. Choć jest to wyjątkowa maszyna, to jednak jest skończona, śmiertelna i bezgranicznie samotna, bez żadnego dostępu do wyższych poziomów. Freud uważał ludzką potrzebę doświadczenia wyższej świadomości i osiągnięcia stanu zintegrowania za infantylną potrzebę powrotu do łona, nie dostrzegając, że jest to głęboka tęsknota do pełni i samorealizacji. Freud skazał człowieka na niepełne doświadczenie samego siebie. Gdy rozum zatriumfował nad intuicją, wewnętrzne życie ludzkie zostało przygniecione ciężarem zimnego, analitycznego rozumu i logiki. Współczesny Kościół chrześcijański i klasyczna psychologia, przyjmując takie założenia filozoficzne, nie potrafią ofiarować człowiekowi drogi powrotu do siebie, do miejsca odpoczynku. Ich celem stało się uspokajanie ludzi i napełnianie ich fałszywą nadzieją. W rezultacie ludzie stali się obojętni na dręczące ich lęki i ból, które tkwią w głębi człowieka. Fragment tekstu do rozważenia, kochani. Część druga później.